Trenerze, no proszę o podsumowanie tego w końcówce szalonego spotkania.
Tak, zacznę od, od samego spotkania, przebiegu. Na pewno dobrze weszliśmy w to spotkanie, w końcu tak jak sobie zakładaliśmy, bo ostatnio były problemy, żeby wejść dobrze w to spotkanie, jeżeli chodzi o pierwszą połówkę szczególnie. Dużo było energii. Na pewno, na pewno przygotowywaliśmy sobie sytuację strzeleckiej, brakło uderzenia z dystansu. W przerwie dokonaliśmy zmiany, Dawid Kot wszedł, to też miała zmiana przede wszystkim ożywić grę i, i, i to, żeby, żeby szukać tych uderzeń właśnie z dystansu. Super sytuacja Maćka Śliwy właśnie po, po, po asyście Dawida. Szkoda, że nie otworzyliśmy wtedy w tym znów dobrym momencie, w którym było w drugiej połowie bram, bramki. Natomiast no, na pewno jeszcze wrócę do pierwszej połowy, ta zmiana Adama Chrzanowskiego no, na pewno nam skomplikowała, bo nam wyczerpała możliwości ofensywne. Wiemy, że co trzy dni, więc tutaj szykowaliśmy jeszcze jedną ofensywną zmianę i myślę, że była ona potrzebna, natomiast no, straciliśmy, a środkowy obrońca za środkowego. Bramkę straciliśmy e, tak, jak nie powinniśmy tracić. No, odpadł niepotrzebnie środkowy obrońca, prze, przegrał, potem nie zablokowaliśmy uderzenia, przegrywaliśmy. E, czerwona kartka, mimo wszystko no, trzeba pochwalić zespół e, za tą końcówkę i w dziesięciu graliśmy i staraliśmy się zmienić losy spotkania i, i udało nam się w dziewięćdziesiątej drugiej minucie, a na koniec jeszcze szkoda, że Kacper niedokładnie dogrywał, bo była znów bardzo dobra sytuacja ku temu, żeby no, odwrócić szalony mecz, ale tak jak mówię, no, życzę przede wszystkim oczywiście Wigrom utrzymania, bo duży sentyment mam do tego klubu, zespół młody na pewno e, potrzebuje zwycięstwa, no, dzisiaj im się nie udało, my też natomiast przyjechaliśmy tu z jasną, jasnym celem właśnie tego zwycięstwa. Cieszy mnie, tak jak mówię, postawa zespołu, jeżeli chodzi o taką walkę, zaangażowanie, a, a przed nami jeszcze sporo meczy i myślę, że powoli wrócimy na te tory, które sobie zakładamy, czyli tory zwycięstwa. Dziękuję bardzo.
Ten najbliższy mecz będzie dla Was bardzo ważny, bo przyjeżdża przeciwnik no, mający olbrzymie aspiracje.
Tak, ważne, ale tak naprawdę każdy mecz jest niezwykle istotny i w każdym meczu musimy grać o trzy punkty. Wiemy doskonale, że walczymy o baraże, to, to już praktycznie po przegranej ze Stalą Mielec stało się faktem. Tam, tak jak mówię, no w tamtym meczu przede wszystkim ta pierwsza połówka zaważyła, że nie odnieśliśmy zwycięstwa, ale dzisiaj, dzisiaj to tempo trzymaliśmy przez całe spotkanie i, i chcieliśmy zagrać i ofensywnie, ale też z dużym poświęceniem i tak to, tak to wyglądało. Także, także no, tak jak mówię, no, następny jest bardzo ważny, trzeba się dobrze przygotować, odpocząć. Potem znów maraton co trzy dni. Będziemy mieli plan, który chcemy realizować. Dziękuję.
Powodzenia, trenerze. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Trenerze, proszę trenera o podsumowanie tego dzisiejszego spotkania.
No, ostatnia akcja meczu e, jeszcze siedzi mi w głowie, więc e, mm, ciężko tak na gorąco e, obiektywnie to podsumować, ale mm, uważam, że mm, pokazaliśmy dzisiaj przez dziewięćdziesiąt minut, że e, zależy nam na tym, żeby utrzymać, bardzo nam zależy na tym, żeby utrzymać e, mm, Wigry w, w pierwszej lidze. Zrobiliśmy bardzo dużo, żeby dzisiaj zdobyć trzy punkty. Myślę, że z, no znowu jakby, oczywiście znowu gdzieś od, mm, oprócz początku meczu, e, im dalej w las, tym, tym byliśmy mm, coraz bardziej wyrównany, wyrównanym jakby, czy równym zespołem, e, mm, a momentami mm, śmiem powiedzieć, że, że może lepszym, ale to, to, to takie jakby też no, tylko, tylko ocena jakby taka moja ogólna, ale bardzo szkoda, bo y, strzeliliśmy bramkę na jeden zero. Fajnie się broniliśmy zdyscyplinowanie i, i, i mogliśmy jeszcze strzelić kolejne bramki, czy kolejną, postawić tą przysłowiową kropkę na D. E, Niestety nie udało się to i w ostatniej akcji meczu e, dostaliśmy bramkę na jeden jeden. Mm, Najłatwiej teraz by było polować na tak zwane czarownice i szukać, szukać winnych. Ja uważam, że po takim meczu my mimo wszystko musimy szukać obiektywizmu, szukać też mocnych stron, czy dobrych, dobrych momentów, dobrych stron, pozytywów, bo, bo takie dzisiaj były i mam nadzieję, że, że Państwo też, którzy byli dzisiaj, to widzieli. I po tym, jak ten kurz opadnie, to też musimy po prostu obiektywnie to ocenić i, no i powiedziałem chłopakom w szatni, że jeszcze parę dni na to, żeby zaśpiewać w szatni, musimy poczekać. I bardzo głęboko w to wierzę, że to już się stanie w Niepołomicy.
No właśnie, chwila oddechu teraz i Niepołomice. No niektórzy tak twierdzą, że teraz zaczynają się rywale z waszej półki.
Mhm. Tak, ale to też nie znaczy, że będzie łatwiej, bo Niepołomice grają bezpośrednią piłkę, więc wiemy, że to jest niewygodne też. Pewnie my wtedy będziemy w takiej roli no, zespołu prowadzącego grę, ale my też to potrafimy. My tego, tego oczekujemy od zawodników, że my będziemy prowadzić. W tych dwóch meczach nie zawsze to się udawało, bo graliśmy naprawdę z piłkarsko przebogatymi zespołami, jeżeli chodzi o jakość i, i one często jakby inicjatywę miały w tej grze, ale my też się dobrze czujemy w roli kreatora gry i, i mam nadzieję, że wtedy będziemy sobie stwarzać jeszcze więcej sytuacji. Myślę, że będzie, że będzie dobrze.